Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na nowy odcinek. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie mierzyły ubrania z Sinsaya, a konkretnie będą to swetry.
Zamówiłyśmy takie, które nie kosztują więcej niż 60 zł. Pokażemy Wam swetry, które według nas są dość ciekawe. Jeśli taka tematyka Was interesuje i chcecie zobaczyć, jakie swetry zamówiłyśmy, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania.
Zacznijmy może od beżowych sweterków i na wstępie powiem, że ja jak zwykle wszystkie ubrania mierzę w rozmiarze M, a mama w rozmiarze L. I jeśli chodzi o sweterek, który mam na sobie, jest on taki dość prosty. Co do długości, to nie jest on ani strasznie długi, ani taki króciutki. Faktura sweterka wygląda tak. Kolor jest bardzo ładny. Nie różni się on od koloru, który był pokazany na stronie, bo wiecie, to różnie bywa. Czasami na stronie ten kolor wygląda inaczej, a w rzeczywistości przychodzi troszeczkę inny odcień, ale ten akurat jest identyczny.
No mi osobiście się bardzo podoba ten dekolt V i fajną robotę robi ta koronka, tak bardzo to ciekawie wygląda. Że ta koronka tak wystaje, tak jakbyśmy miały top jakiś, na przykład bieliźniani, tylko tą koroneczkę właśnie.
No to zdecydowanie tak przyciąga uwagę w tym sweterku. A co do samego sweterka, to jest on bardzo miły w dotyku. Z tyłu wygląda tak. I kosztował on 60 zł.
Jeśli chodzi o mój sweter, to bardzo jest podobny do swetra Iwony, też właśnie ma tu dekolt w literę V, tylko bez koronki, ale już ten fason jest trochę inny, bo on nie jest taki prosty, tylko tu jest taki, bym powiedziała, bombkowaty. No takie mam wrażenie, tu niezbyt fajnie
Bo wiesz co, u Ciebie jest u dołu tak jakby robiony taki ściągacz i...
ściągacz. Ale no akurat ten tu mi się góra podoba, fajnie wygląda, ale tu już mi się mniej podoba, bo tak się dziwnie trochę tu układa. No przyjrzyj się, no zobacz. No nie wydaje ci się, że tak dziwnie.
No tutaj w tej części. A pokaż. I twój jest chyba grubszy. Znaczy mój jest taki bardziej miły w dotyku, taki...
A mój jest chyba tańszy, bo chyba kosztuje, o ile dobrze pamiętam, 50 zł bez grosza. Nie jestem pewna.
I twój jest, a nie jest taki cięższy troszeczkę, jakby to powiedzieć. 50 zł.
No właśnie.
I twój jest taki bardziej ciężki, mój jest taki...
Ale w dotyku też jest dość, dość przyjemny, ale mówię, no mi akurat ten efekt się nie podoba tu na bokach, bo on tak się dziwnie układa, tak no niezbyt fajnie.
No mój sweterek podoba mi się bardziej w tym kolorze.
Tak, no tu mówię, tu jest niezbyt fajnie na tych bokach, tak trochę dziwnie. No z bliska wygląda tak. Ogólnie kolor jest bardzo taki uniwersalny, ale tak jak już mówiłam, o w tej partii tu niezbyt mi się podoba.
Mamy kolejne swetry na sobie i co do tego swetra, to na stronie pisało, że jest to kolor kremowy, ale w żaden sposób mi się to z kremowym kolorem nie kojarzy.
No pod jakiś fiolet to może.
Taki brudny róż bym powiedziała, taki trochę, no...
Nie no, pod jakiś fiolet na przykład to podchodzi ten sweter, ale pod kremowy?
Kremowy to <laughs> absolutnie. Ale sweter jest bardzo fajny. Podobają mi się tu te ściągacze, bo są one takie trochę szersze, co taki fajny daje efekt, że te rękawki tak jakby się tutaj bluzowały na tym mankiecie. Z bliska on prezentuje się tak. I w tym swetrze do czego bym się mogła przyczepić, to do tego wiązania z tyłu. Tutaj ma takie jakby, nie wiem, nie kokardki, tylko tasiemki takie w kolorze czarnym.
Tasiemki.
No powiem Wam, że osobiście mi się to nie podoba. Jeszcze żeby to był właśnie, te tasiemki były w takim kolorze jak sweter, to jeszcze by się to zlewało, jeszcze może by to jakoś uszło. No może się to komuś podobać, nie mówię, że nie, no ale ja mówię, jakie jest moje zdanie. No mi osobiście się to nie podoba, bo to tak się odcina takie, no wiesz, ono takie troszki czarne.
Czarny, tak.
Takie trochę bez sensu, ale ogólnie sweter jest bardzo, bardzo fajny i podoba mi się.
No i ten sweter ma w składzie wełnę.
Tam nie jest duża ilość, ale ta wełna się znajduje właśnie w składzie. No mówię, że sweter jest bardzo i ten kolor też mi się podoba.
Jaka była jego cena?
I kosztował on 60 zł.
Sweterek, który mam na sobie, jest najtańszy z całego dzisiejszego zamówienia, bo kosztował 40 zł. Ale ja osobiście bardzo lubię ten fason, ponieważ często takie właśnie sweterki wykorzystuję na przykład pod marynarki. Jest on w takim jasno-szarym kolorze.
A jeszcze chcę dodać, że wszystkie te swetry, które dzisiaj mierzymy, one są dostępne w różnych kolorach.
No mi właśnie ten podobał się najbardziej w kolorze beżowym, ale niestety nie był już dostępny w moim rozmiarze, dlatego wybrałam ten szary kolor, ale też jest bardzo ładny. Jest on z takich prążków i bardzo ładne w tym sweterku są te detale w postaci złotych guziczków. Tutaj sweter ma taką stójkę, to jest tak naprawdę taki półgolf.
Tak jak półgolf.
No my byśmy powiedziały, że to jest półgolf, ale na stronie to pisze, że to jest sweterek ze stójką. Z tyłu wygląda tak. No i tak jak ja już mówiłam, osobiście bardzo lubię takie sweterki, więc ten mi się bardzo podoba.
Skoczyłyśmy z sweterki w kolorach pastelowych i ja mam na sobie sweterek w kolorze różowym.
Ale powiem Ci, że ten róż nie jest taki, jak się mówi, Barbie, tylko taki delikatny, taki bardzo ładny.
Taki stonowany. No i muszę Wam powiedzieć, że ten sweterek strasznie mi się podoba. Z tyłu jest taki gładki, a z przodu i na rękawach mamy taki bardzo ładny splot, jak warkocza. Tutaj przechodzi jeszcze taki inny splot. No nawet nie jestem w stanie Wam tego opisać, pokażę Wam z bliska. Przy rękawach też mamy takie szerokie ściągacze, bo tutaj u dołu już ten ściągacz jest taki o wiele węższy. No i ten sweterek jest o takim krótszym kroju. Ale naprawdę bardzo mi się podoba. I kolor, i splot. No wszystko na plus, muszę Wam powiedzieć. I ten sweterek kosztował mnie, mamo sprawdź, bo nie pamiętam.
I ten sweterek kosztuje 50 zł.
Napięcie, 50 zł.
Jak już mogłyście zauważyć, mój sweterek jest w takim delikatnym, fioletowym kolorze. Też ten odcień fioletu bardzo ładny. I co do tego sweterka, to powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona, bo nie myślałam, że on będzie tak wyglądał fajnie na mnie. I też ma tutaj z przodu takie sploty, wzory, a z tyłu chyba też jest gładki.
Też gładki.
Pokażę Wam z bliska, jak on się...
I na rękawach splot ma tylko u góry, tak? U dołu jest taki gładki jak z tyłu.
Gdzie mówisz na rękawach?
Tutaj pod spodem jest gładki, taki jak z tyłu, a splot idzie tutaj u góry.
Tak. Tylko idzie takim pasem, idzie ten...
No fajny też jest ten sweterek, ma też taki ładny ten kolor.
Chociaż powiem Ci, że no, ten wzór na tamtym sweterku Ciebie się lepiej podoba niż ten, ale ten też dość ciekawie się prezentuje.
Ale jeśli chodzi o kolor, to też mi się podoba taki liliowy.
Tył. No mówię, że jestem pozytywnie zaskoczona co do tego sweterka i on kosztuje 50 zł.
Kochani, mamy już na sobie ostatnie sweterki w tym zamówieniu. I co do tego swetra, to bardzo mi się w nim podoba kolorystyka, bo tu jest połączenie takich trzech kolorów: różu, szarości i takiego koloru kremowego. Bardzo fajnie to wygląda. Przód i tył jest taki sam. I ciekawe w tym swetrze jest to, że ma jeden rękaw kremowy, a drugi różowy. Z bliska prezentuje się tak. I te rękawy nie są takie dopasowane, tylko powiedziałam, że one są takie dosyć szerokie. No powiem, że ten sweter jest dość ciekawy przez ten właśnie wzór tutaj taki
I przez to połączenie kolorystyczne ładnie się prezentuje.
tak dość ciekawie się prezentuje, wygląda i kosztuje on 60 zł.
Ja mam na sobie kardigan o takim naprawdę krótkim kroju, bo gdybym podniosła ręce do góry, to na pewno by mi się podniósł do góry. No i ciekawe w tym kardiganie jest na pewno zapięcie, bo jest on zapinany takie trzy biżuteryjne guziki. Rękawki wyglądają tak. Splot jest taki zwykły, prosty. Tutaj mamy ściągacze. Z tyłu też jest gładki. No ale muszę Wam powiedzieć, że ten kardigan już nie jest taki milutki w dotyku jak te poprzednie swetry, tylko jednak już jest taki troszkę gryzący, powiedzmy. I ten kardigan kosztował 60 zł.
Kochani, to już wszystkie swetry, które chciałyśmy Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Nie wiem jak Wy, ale my jesteśmy pozytywnie zaskoczone. Nie przypuszczałyśmy, że na żywo te swetry będą się tak dobrze prezentowały.
No myślałyśmy, że będziemy takie bardziej krytyczne, a tutaj okazało się tak, <laughs> że wszystkie wyglądają naprawdę bardzo fajnie.
Duże zaskoczenie.
No nie wiemy, jak te swetry będą się sprawowały przy dłuższym użytkowaniu, ale takie pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Oczywiście, jeżeli macie jakieś doświadczenia ze swetrami z Sinsaya, to możecie pisać w komentarzach.
A na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.